Szczęść Boże, kochani, dzisiaj jest poniedziałek, dwudziestego pierwszego lipca, Ewangelia według świętego Mateusza, wiersze, rozdział dwunasty, wiersze trzydzieści osiem czterdzieści dwa. Mateusz dwanaście, trzydzieści osiem, czterdzieści dwa. Niektórzy z uczonych w piśmie i faryzeuszów rzekli do Jezusa: Nauczycielu, chcielibyśmy jakiś znak widzieć od Ciebie. Lecz on im odpowiedział: plemię przewrotne i wiarołomne żąda znaku, ale żaden znak nie będzie mu dany prócz znaku proroka Jonasza. Albowiem jak Jonasz był trzy dni i trzy noce we wnętrznościach wielkiej ryby, tak Syn Człowieczy będzie trzy dni i trzy noce w łonie ziemi. Ludzie z Niniwy powstaną przeciw temu plemieniu i potępią je, ponieważ oni wskutek nawoływania Jonasza się nawrócili, a oto tu jest coś więcej niż Jonasz. Królowa z południa powstanie na sądzie przeciw temu plemieniu i potępi je, ponieważ ona z krańców ziemi przybyła słuchać mądrości Salomona, a oto tu jest coś więcej niż Salomon. Z jednej strony Jezus bardzo mocno atakuje, krytykuje, może to jest lepsze słowo, faryzeuszy uczonych w piśmie, czy w ogóle całe pokolenie, które nie było w stanie w niego uwierzyć, ale z drugiej strony wskazuje na najgłębszy motyw wiarygodności swojej. Dlaczego my mamy wierzyć Jezusowi? Oni chcą tylko znaków, znaków, czyli cudów, czyli fajerwerków, pokazu siły, demonstracji wpływu i tak dalej. A Jezus mówi, będzie tylko jeden znak dany, znak Jonasza. W odniesieniu do Syna Człowieczego, do Chrystusa oznacza właśnie trzy dni we wnętrzu grobu i wyjście z tego grobu, czyli zmartwychwstanie. Tak została ułożona ta narracja Jezusa, żeby pokazać, że nic, absolutnie nic nie ma znaczenia takiego dla wiary, jak fakt, że zmartwychwstanie, a z naszej perspektywy, że już zmartwychwstał. To jest najważniejsze. Wczoraj słuchałem takiego ciekawego odcinka Who Made Jesus God. Taki jest doktor Bart Ehrman. No niewierzący akurat egzegeta, ale no, znający pismo, tak, po grecku, po hebrajsku, interpretując narzędziami nauki i dobrze to robi. I właśnie ciekawą rzecz zauważył, że apostołowie, czy w ogóle uczniowie na początku nie rozumieli do końca Jezusa Ale jak zmartwychwstał i nie podważył tego, że zmartwychwstał, to wtedy dopiero go zrozumieli i wtedy zaczęli tworzyć stopniowo Ewangelię i zaczęli mu przypisywać właśnie to bóstwo w różnych Ewangeliach stopniowo, tak? Niektórzy są takie narracje, że w czasie chrztu Duch Święty zstąpił, ty jesteś moim synem, tak jakby tutaj dopiero to ubóstwienie Jezusa się zaczęło. No bo to była, to było takie poszukiwanie ewangelistów, nie? Inni, że w czasie poczęcia Duch Święty stąpi na ciebie. Potem święty Jan, czyli ta najbardziej dojrzała teologia, cofa to do preegzystencji Chrystusa, czyli na początku, przed stworzeniem świata, en arche, u podstaw rzeczywistości już był ten Logos, który pozostając sobą, jednocześnie przyjął naturę ludzką, ale w ramach jednego podmiotu Jezusa Chrystusa. Zatem zmartwychwstanie jest kluczowym punktem do zrozumienia całej tajemnicy Jezusa, ale też jest kluczowym aspektem dla zrozumienia naszego życia. Żyję po to, żeby zmartwychwstać. Starzeję się po to, żeby dojrzewać do momentu wskrzeszenia. Żeby to zmartwychwstanie było naprawdę przygotowane, wytęsknione, żebym zmartwychwstał do chwały. Bo niestety jest też to drugie zmartwychwstanie ku potępieniu. Dlatego jeżeli żyjemy z Jezusem, to przybliżamy się do chwalebnego powstania z martwych. Tego wam życzę. Nie wiem za ile lat. Każdemu inna metryka tam pisana, ale nie zapominajmy, że po to chodzimy do kościoła, po to nieraz cierpimy, po to z grzechem walczymy, po to się nawracamy, po to się angażujemy w Kościół i tak dalej, żeby doznać tego znaku, tego cudu. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj, odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.